Chciałem dzisiaj opowiedzieć wam o takiej wyjątkowej sytuacji, jaka kiedyś mi się przytrafiła. Myślę, że warto o tym powiedzieć. A <laughs> jak to się stało, że w ogóle mi się to przypomniało? Mianowicie jakoś mi się włączyło, że nocny kochanek udzielał wywiadu, że był kiedyś nauczycielem w szkole. I tam opowiadał o tym, jak poradził sobie z uczniami, którzy używali wulgaryzmów, że po lekcji kazał im zostać i sam puścił do nich wiązankę pełną wulgaryzmów i powiedział im, że on wie, kiedy można używać, a kiedy nie. No i nieważne. I tam w komentarzach ktoś napisał, jakaś kobieta, jak mniemam, napisała, że i to jest nauczyciel, w którym kochają się później uczennice. I ten komentarz przypomniał mi coś. Mianowicie ja kiedy jako student jeździłem jako wychowawca na kolonię, także doświadczałem czegoś takiego właśnie, że zakochała się we mnie, powiedzmy, uczestniczka kolonii. To było naprawdę duże dla mnie zaskoczenie. No ja miałem wtedy 20 lat, ona może miała 12. I tu mogą się wypowiedzieć kobiety, które no, pamiętają właśnie to dzieciństwo, ten okres w swoim życiu, że to chyba jest taki okres dojrzewania u dziewczyn właśnie, że mogą przeżywać jakieś takie miłości, zauroczenia, nie wiem, w nauczycielu. Chociaż to nawet w liceum się widziałem, że koleżanki z klasy były tak, podkochiwały się trochę w nauczycielu u nas od wiedzy o kulturze, bo on sam był artystą, malował i to dla nich było takie chyba jakieś, nie wiem, pociągające, można powiedzieć. No nieważne, ale myślę, że to jest taki okres, ten nastoletni wiek u kobiet, że u dziewczyn, że mogą się zakochać właśnie w wychowawcy, w nauczycielu, tak absurdalnie, nie? Wbrew wszelkiej logice. A dlaczego ja o tym mówię? Ponieważ uważam, że jest to temat dość istotny i opowiem go na tym właśnie przykładzie, jaki mnie spotkał. To była kolonia, na której wychowawczynią była mama tej dziewczyny, a także był na niej jej tato. <laughs> Więc no ciekawym to było, że właśnie ci rodzice sami byli wychowawcami i byli jakby świadkami całego zdarzenia i w ogóle ta mama sama mnie o tym poinformowała. To było takie dość dziwne dla mnie, mega zaskoczenie, że wzięła mnie na stronę razem z taką drugą wychowawczynią, moją koleżanką, i mi powiedziały, że no jest taka sytuacja, że ona się w tobie zakochała. <laughs> Ja mówię, co? Co to znaczy w ogóle? Nie? Co ja mam zrobić? Przecież to jest dziecko, nie? No one powiedziały, że dzisiaj wieczorem jest jakaś dyskoteka i ona się bardzo na nią szykuje, bardzo się stresuje i ona bardzo by chciała, żebyś z nią zatańczył.
No ja byłem lekko skonsternowany, ale powiedziałem, no dobrze, no zatańczę z nią, no przecież tak pomyślałem sobie, kurczę, żeby jej jakoś przykrości nie zrobić, żeby jej właśnie, żeby jakoś nie zranić jej tak na tym takim etapie dojrzewania, żeby po prostu nie zamknęła się w sobie później czy coś. I ta mama mi mówi jej, że i w ogóle to szykujemy dla ciebie taki prezent. Ja mówię, no kurczę, ale co to jest w ogóle, o co chodzi? No taki upominek dostaniesz, żebyś go przyjął, nie? Ja mówię, no dobrze, oczywiście. No i była ta dyskoteka i faktycznie ja zawsze tam lubiłem tańczyć. Zresztą to zawsze robiło furorę, że jako kleryk tańczyłem. I lubiłem, jak chłopaki w wieku tych dziewczyn, tam był dość duży rozstrzał wiekowy, tam nawet 17-latkowie z nami byli, więc dość duży był ten rozstrzał wiekowy rzeczywiście. I na przykład chłopaki się wstydzili tańczyć, a ja jako kleryk pod koloratkę elegancko się ubrałem, pokazywałem, jak się tańczy z dziewczynami i byli w szoku, nie? Że kleryk tutaj tańczy i w ogóle to klerykowi wolno, nie? Te pytania to ja lubiłem. No oczywiście, że tańczyć wolno. No nieważne, no i z nią tam zatańczyłem i dostałem rzeczywiście od niej prezent, taki kubek z tej miejscowości, w której pochodziła, ona w ogóle była z zagranicy. Ten kubek taki i czekoladę. No, starałem się być dla niej jak najbardziej miły, tak jak dotychczas. I tak sobie pomyślałem, że faktycznie ja spośród całej tej grupy tak najwięcej trochę się z nią wygłupiałem, można powiedzieć, że ona szła korytarzem, to i tak zaczepiałem, mówiłem cześć, cześć, ona odpowiadała i tak, że milion razy dziennie mówiliśmy sobie to cześć. Ale po prostu taki kontakt złapaliśmy w tej grupie, nie? No więc później tak trochę chciałem to przyhamować, albo też tak robić z innymi w grupie, żeby tak troszkę to jej zauroczenie tak troszkę wyhamować, nie? Ale żeby też jej nie było przykro. No i tak to zrobiłem. W ogóle ona zrobiła sobie status na Facebooku in love, co mi ta później ta druga wychowawczyni powiedziała. Mówię, no grubo, nie? Jaka w ogóle sytuacja, nie wiedziałem, że w takiej można się spotkać, nie? Ja miałem wtedy 20 lat gdzieś i no nie wiedziałem, że tak to się dzieje. Zresztą od tych najstarszych w grupie to ja byłem no, dosłownie niewiele, niewiele starszy, tam 3 lata na przykład, nie? No więc gdzieś ten nasz status społeczny był zupełnie inny, a w gruncie rzeczy to dużo się od siebie nie różniliśmy, nie? Między tymi najstarszymi a mną, nie? Myślę, że tutaj jeśli jakaś kobieta to ogląda, to też pewnie zna taką sytuację, kiedy jest jakiś młody nauczyciel, gdzie nie ma dużej różnicy wieku między nim a uczniami. Ja też pamiętam, miałem nauczycielki w liceum, które miały 30 lat, no to myśmy z nimi rozmawiali jak z koleżankami prawie, no bo myśmy per pani, ale na przykład potrafiliśmy się spotkać po lekcjach, na przykład, czy tam, to chyba było po maturach, z jakąś panią, żeśmy się spotkali w ogóle u niej w domu, na takim luzie.
No naprawdę, więc do dzisiaj niektóre te kontakty są. I to jest bardzo ciekawe. I też możecie się wypowiedzieć właśnie, dziewczyny, jak to wygląda, że wtedy naprawdę dochodzi do jakichś takich zakochań, zauroczeń, do takich sytuacji. Dlaczego ja o tym mówię? Bo chodzi mi o to, że myślę, że bycie wychowawcą czy nauczycielem wymaga dużej dojrzałości. Ponieważ jeżeli ktoś jest niedojrzały, jeżeli na odpowiednim etapie swojego życia pewnych rzeczy nie przeżył, to później mu się to odbija czkawką. Jeżeli ktoś na etapie gdzieś tam gimnazjum czy liceum, gdzieś tam nie miał, mówię o facetach, tak, nie miał dziewczyny, czy był odrzutkiem, był zniewieściały, albo otyły, albo herlawy, był nielubiany, był spychany na pobocze, dziewczyny na niego patrzyły z pogardą, to on nie miał czasu pewnych rzeczy przejść na odpowiednim etapie w swoim życiu. I potem mu się to odbija właśnie czkawką, że w momencie, gdy nagle idzie na jakieś studia, jedzie jako wychowawca albo jako młody nauczyciel, to później mogą mu te kompleksy różne wyłazić i kiedy zauważy na przykład, że jest w centrum uwagi, jest obdarzany zaufaniem, jest lubiany, a nie ma w sobie tej dojrzałości, to może dojść do jakichś głupot z jego strony, nie? Do jakichś krzywdzących rzeczy, które miałyby sprawić mu, nie wiem, tam jakąś przyjemność czy coś. <clears throat> Więc ważnym jest to, żeby patrzeć właśnie na to człowieka, który jedzie gdzieś tam na taką kolonię, czy zostaje nauczycielem, na tą jego właśnie dojrzałość. Czy on może się taką grupą opiekować. Niejednokrotnie na takich koloniach czy wyjazdach się porządkuje wręcz, że wychowawca dostaje chłopaków, wychowawczyni dziewczyny i wtedy oni są może niedużo od siebie starsi, ale no jakoś takie nie dochodzi do jakichś tam nieodpowiednich sytuacji. A mówię o tym też dlatego, że była niedawno ta afera związana z youtuberami, nie? Że tam jakiś tam podrywał, czy tam flirtował z dziewczyną, która no, była nastolatką niepełnoletnią, nie? Ja uważam, że to wynika właśnie z tego, że taka osoba jest niedojrzała, że na przykład na jakimś etapie swojego życia nie doświadczyła tego, co powinien chłopak czy dziewczyna na etapie w swoim wieku doświadczyć i później takie zaległości mu wychodzą i w ten sposób może kogoś zranić, nie? Ja na przykład zauważyłem po sobie, że kiedy miałem właśnie dziewczyny pod swoją opieką, że jakoś instynktownie faworyzowałem te ładniejsze, nie? I później zacząłem się nad tym zastanawiać, mówię, kurde, co ja robię, nie? W ogóle to jest niewłaściwe. Po prostu w grupie wybierałem sobie jakieś faworytki, które gdyby one miały do mnie jakąś prośbę, to pewnie bym jej chętniej wysłuchał, niż gdyby prosiła mnie o tą rzecz inna osoba, nie?
Tak jak mówi się, że jest pupilek nauczycielki w szkole, nie? Tak ja też po prostu miałem w grupie dziewczyny, które faworyzowałem, jakoś instynktownie, nie? Ja sobie mówię, kurczę, co to w ogóle jest ze mną nie tak, nie? Że tak chyba nie, tak być nie powinno, nie? Zacząłem tak sobie myśleć. Później zwierzyłem się jednemu koledze z całej tej sytuacji i widział nasze zdjęcie grupowe na zakończenie całego wyjazdu i mi pokazał, mówi, ta była twoją faworytką. Ja mówię, no tak. A on mówi, no to wszystko z tobą w porządku. <laughs> Niczym się nie przejmuj. No więc kamień serca. No ale miałem sobie tą dojrzałość, że ja widziałem, że takie zachowanie, no jest z mojej strony jakieś faworyzowanie jest niewłaściwe, nie? I do niczego nigdy niewłaściwego nie doszło. Gdzieś tak się stało, że wtedy w tym czasie one mnie zaprosiły do grona swoich znajomych na Facebooku. Do takiej sytuacji dochodzi, to jest normalne i ja to po dziś dzień mam je w gronie znajomych, one mają ponad 20 lat <laughs> i są normalnie już normalnie funkcjonującymi kobietami, gdzie jesteśmy pewnie, moglibyśmy rozmawiać na tej samej stopie, jak tam kończą studia, czy studiują, za chwilę pójdą do pracy zawodowej i będziemy w takiej samej sytuacji, prawda? Fajnie tak się patrzy po latach, jak ktoś, kto był moim wychowankiem, teraz jest na tej samej stopie co ja, no ale to jest bardzo proste, jeżeli jest ta różnica wieku tak, tak mała, nie? Ale chciałem porozmawiać właśnie o tym fenomenie takim, jaki wtedy zachodzi. Jak wtedy sobie radzić? Jako taki właśnie młody wychowawca, młody nauczyciel w takich sytuacjach. Może tutaj będzie tego słuchać jakaś właśnie dziewczyna, która powie, jak ona to postrzega, jak ona to widzi, jak wtedy postąpić, nie? No ja mam nadzieję, że wtedy właśnie w tej sytuacji postąpiłem dobrze, a takich sytuacji było więcej, nawet z większą różnicą wiekową, że po prostu ja się dowiadywałem, albo ktoś mi powiedział, że no, tu masz sympatię, nie? Mówię, o kurde, to nie wiedziałem, nie? Będę ostrożny, żeby po prostu nie powiedzieć czegoś krzywdzącego, nie? Na zasadzie czegoś takiego, co by ją tam dało jej znać, że ma zachować dystans, a potem ona by to trawiła w sobie przez ileś lat, nie? Tak, i uważam, że w ogóle to jest bardzo ciekawy temat, o którym myślę trzeba pamiętać raz, że dojrzałość po prostu jest istotna, którą się nabywa z czasem. Jeżeli człowiek czegoś na pewnym etapie w swoim życiu nie przeżył, to ta wiedza a priori do niego nie spłynie, prawda? I W niektórych kwestiach po prostu będzie musiał przejść przez jakieś wydarzenia w swoim życiu, może później od rówieśników i dopiero wtedy dojrzeje, a inaczej to tak z czapy to mu się to nie weźmie, nie? I też to się tyczy tego, że ja spędziłem w zakonie 4 lata, po 18 roku życia, znaczy no, mając 18 lat wstąpiłem i po 4 latach wystąpiłem. I na przykład moi rówieśnicy byli w związkach, już tam śluby się zaczynały, jakieś ciąże, prawda? A ja po pobycie w zakonie dopiero wchodziłem z powrotem w świat i ja w stosunku do swoich rówieśników pod względem towarzyskim, można powiedzieć, miałem 4 lata zaległości. I naprawdę jest coś takiego, bo to jest ciągle etap dużego rozwoju. Teraz mam 30 lat i ciągle czuję, że mocno postępuję, ale myślę, że ten okres taki szkolny i później tej takiej młodej dorosłości między 18 a tym 30 rokiem życia, czy może do końca studiów, można by określić, to jest taki mega intensywny czas takiej dojrzałości właśnie w relacji z drugim człowiekiem, z płcią przeciwną, no pod wieloma względami, nie? I ja też musiałem jakby pewne rzeczy nadgonić, żeby po prostu dojrzale funkcjonować, nie? W relacjach międzyludzkich. Też mi się to nie wzięło z czapy. I to jest taka moja uwaga dotycząca dojrzałości ogólnoludzkiej, ale zwłaszcza też tych osób, które decydują się na drogę właśnie na życie w duchowieństwie, w kapłaństwie, w życiu zakonnym. Zwłaszcza myślę, dotyczy to mężczyzn, bo kobiety myślę, że dojrzewają raz, że szybciej, a dwa też mają troszkę inną tą seksualność. Ale uważam, że trafnym spostrzeżeniem zakonów i seminariów jest to, że wydłużają formację, zanim dojdzie do święceń kapłańskich. Bo ja kiedy wstępowałem, byłem bardzo niedojrzały i to po sobie widzę po różnych właśnie sytuacjach w swoim życiu. Widzę, że ja byłem bardzo niedojrzały. Te 4 lata, no to był taki katalizator tych wszelkich moich, tego do mojego dojrzewania i naprawdę po tych 4 latach występując z zakonu, byłem już zupełnie innym człowiekiem niż wtedy, kiedy wstępowałem. Myślę, że to bardzo przyspieszyło moją dojrzałość, też patrząc po tym, jak to wyglądało u innych. Ale uważam, że właśnie trzeba kłaść na to bardzo duży nacisk, aby kandydaci do kapłaństwa w tym okresie formacji nabrali tej odpowiedniej dojrzałości. Dlatego myśmy mieli nowicjat cały w zakonie, który wydłużał formację. Mieliśmy rok praktyk, że formacja cała trwała 8 lat. Teraz jeszcze zrobiono z miesięcznego postulatu roczny postulat, czyli trwa 9 lat. Tak samo w seminariach diecezjalnych nie ma tylko 6 lat studiów teologicznych, tylko jeszcze jest rok pierwszy taki na to rozpoczęcie formacji. Uważam, że do tego trzeba zmierzać, bo ludzie dojrzewają coraz później. Kiedyś do zakonu wstępowali, zdaje się, nawet 16-latkowie.
Bo były tak zwane niższe seminaria, czyli odpowiednik liceum, czyli nawet młodsi, tak? Czyli w tym wieku takim licealnym i to jeszcze w policzeniu na 4 klasy, tak? Czyli wcześniej wstępowali chłopaki do zakonu, jakby do seminarium niższego, czyli już tam chyba mieli nawet habity i z czasem nawet te habity, po prostu oni rośli, a te habity były im za małe, musieli szyć nowe, wiecie. Ale już byli na tyle dojrzali, że część z nich po takim seminarium niższym zostawała w zakonie i ja znałem takich zakonników, księży, którzy naprawdę wstępowali do zakonu jako nastolatkowie i przeżyli w zakonie całe życie. Aż później się spostrzeżono, że faktycznie jakby dojrzałość ludzi się opóźnia z czasem, jak my teraz patrzymy, i zrezygnowano z tego niższego seminarium, bo zobaczyli, że tacy nastolatkowie później w zakonie sobie fajnie prosperują, ale zobaczą dziewczynę w ich wieku latem i nagle cała formacja <laughs> idzie, wiecie, krew w piach. No właśnie, no bo to jeszcze nie był ten etap dojrzałości dla nich, żeby podjąć decyzję o tym, żeby wstąpić do zakonu. I pamiętam, że były takie głosy nawet wśród moich bliskich, że jak wstępowałem po maturze, nie, no może po studiach. A ja mówię, no jeśli chcę być zakonnikiem, to wolę wstąpić od razu, nie tracić czasu na jakieś tam studia poboczne, nie? Ale teraz patrząc po doświadczeniu życiowym, nas czterech, których wstąpiło, to nas dwóch po maturach odeszło, a tych dwóch, którzy wstąpiło po studiach, to zostali, nie? I myślę, że to rzeczywiście jest duża mądrość. Teraz kiedy patrzę, kiedy mam 30 lat, sobie tą teologię później dokończyłem jako tak zwaną świecką. Sobie ją dokończyłem i teraz sobie funkcjonuję w świecie i ja widzę, jak ja wtedy, zwłaszcza na początku, byłem bardzo niedojrzały. Po tych 4 latach, no już było znacznie lepiej, bardzo dobrze. Teraz pożyłem trochę w świecie, popróbowałem różnych zawodów, różnych miejscowości, wchodziłem w różne relacje. Jestem w stanie teraz powiedzieć, no, że zupełnie inaczej postrzegam świat niż wtedy, kiedy do tego zakonu wstępowałem. I wiem, że jakby z tej perspektywy czasu wiem, że faktycznie lepiej jest decydować się na taki krok w późniejszym wieku. Nie? Może nie należy tego generalizować, bo wiadomo, każdy inaczej gdzieś tam dojrzewa i też są tacy, co wstąpili po maturze współcześnie i zostaną, będą wytrwali, wierni, dojrzali i wszystko będzie dobrze. Ale myślę, że jest taka generalna tendencja zmierzająca ku temu, że ta dojrzałość jest opóźniona. No więc tutaj zapraszam do dyskusji właśnie w tej kwestii dojrzałości, czy właśnie faktycznie ona jest opóźniona teraz, czy się ze mną zgadzacie? To jest jedna rzecz, a druga rzecz, jak właśnie postępować w sytuacji takich zachowań, właśnie takich zakochań na przykład podopiecznych w nauczycielu, nie? Czy wychowawcy. Jak wtedy postąpić, żeby po prostu to dziecko dobrze to swoje zakochanie przeżyło. O, może tak, nie? No i na końcu, no nie należy sobie nie wiadomo jak wyobrażać tego, bo to od razu wiadomo, że to będzie z tego kataklizm, co by się stało, gdyby doszło do takiego zakochania wychowawcy, który byłby niedojrzały, byłby niewłaściwy. No to mamy kataklizm gotowy, tak jak z tymi youtuberami, nie? Jeszcze dopowiem, że <clears throat> do dziś tak mam, jeśli chodzi o to faworyzowanie i tym podobne sytuacje. Człowiek sam się na tym łapie czasami zaskoczony. Powiem wam, zupełnie łatwiej jest, inaczej, łatwiej odmówić jest mężczyźnie czegoś w autobusie niż kobiecie, nie? Miałem taką sytuację, pamiętam właśnie, kiedyś się tak przyłapałem, ale dosłownie minęło między obydwoma sytuacjami jakieś 5 minut. Nie? I przyszedł do mnie facet tutaj, <clears throat> że on się spieszy, czy ja mogę go na czerwonym świetle wyrzucić, nie? Ja mówię, gdzie tam? Przecież to jest moje prawo jazdy, co ja mam je ryzykować, bo panu się spieszy, że on na czerwonym świetle wyskoczy, a co jak panu się coś stanie? Nie, nie ma w ogóle możliwości takiej, nie? Weszło tam ileś pasażerów do środka i na to przychodzi dziewczyna, uśmiechnęła się i mówi, wie pan, bo mi się tak spieszy na pociąg, wyrzuciłby pan na czerwonym świetle. A ja mówię, jak będzie czerwone światło i akurat się zatrzymamy, to panią wypuszczę, nie? Ona poszła, ja po chwili mówię, kurde, przecież tamten facet nawet mógł to usłyszeć, nie? No tak, faktycznie, tak się dzieje. Dzisiaj miałem taką samą sytuację. Byłem tam, no taka duża impreza, powiedzmy, podjechaliśmy po nią i tam wiele osób przychodziło i się pytało, gdzie ten autobus jedzie, bo było bardzo dużo autobusów i każdy jechał gdzie indziej, nie? <clears throat> I przychodzą dwie takie dziewczyny i się pytają, gdzie jadę, nie? No ja mówię, na lotnisko. A one pytają się, a nie jadę przypadkiem przez, i tam podały jakąś ulicę, ja mówię, nie, tylko na lotnisko. A ona na to się tak uśmiechnęła, tak opuściła głowę i tak na mnie spojrzała słodkim wzrokiem. Are you sure? <laughs> No, a ja tak. <laughs> Odmówiłem im. No, <laughs> ale no jest presja, <laughs> że tak powiem, w takiej sytuacji, <laughs> żeby ulec po prostu namowie, nie? Faktycznie, no to jest silniejsze od człowieka, to no, silniejsze o tyle, że ja czuję po prostu różnicę w tym, że dużo trudniej jest mi odmówić kobiecie, jeśli taki numer zrobi, że się uśmiechnie i jeszcze tak powie właśnie are you sure? Nie, no to Wiadomo, niż facetowi, który przychodzi jeszcze, nie wiem, jest jakiś gburowaty i powie, czy go tam wyrzucę, bo jemu się spieszy, no to oczywiście, że mu powiem, że nie, nie? Po prostu bez zastanowienia w ogóle, nie? No, więc pod tym względem jest to silniejsze, że jest to mocniejsza wewnętrzna walka, ale no udaje mi się temu nie ulegać, nie? Ale nie wiem, jak gdzieś tam jeździłem na Uberze jako kierowca wcześniej, no to nieraz były takie sytuacje, że człowiek by na coś prędzej przystał właśnie, gdyby poprosiła kobieta niż mężczyzna, gdzie w sumie to wszystko leżało po mojej stronie, nie? Czy tam może ktoś dojeść, nie wiem, zapiekankę, hot doga u mnie w aucie, czy nie, nie? No to facet bym powiedział, no proszę skończyć i pojedziemy, nie? Na przykład jak babka by weszła, no bym powiedział, dobrze, niech pani zje i tak miałem odkurzać, nie? Wiadomo o co chodzi, nie? No, więc też możecie się tutaj kobiety podzielić takim, jakby zwierzyć, jeśli macie ochotę. Właśnie, albo panowie, na ile tego doświadczają, jak często wykorzystujecie takie swoje zagrywki, nie? Właśnie do tego, żeby coś uzyskać swoim wdziękiem na przykład, nie? Przy takich głupich, codziennych sytuacjach. Czy zdarza wam się robić to regularnie, czy raczej w wyjątkowych sytuacjach? No i panowie możecie powiedzieć, na ile wy ulegacie, nie? Po prostu. Jak reagować w takiej sytuacji, bo ja się zastanawiam nad zawsze taką sprawiedliwością trochę społeczną, nie? No, że ona się uśmiechnęła, a ja jestem mężczyzną, no to ona ma mieć fory, nie? Pod tym względem nieraz sobie myślę. A z drugiej strony sobie wtedy człowiek usprawiedliwia to od razu, nie? A co mi tam szkodzi, nie? Przecież dużo na tym nie stracę, a jest miło, nie? No to po co to psuć? Wiadomo, nie? Jeszcze co do bycia kierowcą autobusu, trzeba bardzo mocno uważać na taką rzeczywistość, że trzeba być asertywnym, bardzo. Opowiem wam taką przygodę, historię, którą zasłyszałem w poprzedniej firmie. Była taka śnieżyca straszna, okropna, brzydka pogoda i babka jechała sobie autobusem nocnym, wiecie, tam zero pasażerów, możliwe, że była tylko ona, może ktoś jeszcze. I ona bardzo powiedziała do kierowcy, proszę pana, jakby pan mnie tak wysadził tak pomiędzy przystankami, ponieważ mam daleko, a jest strasznie brzydka pogoda, śnieżyca, ślisko, brzydko. Byłby pan tak łaskaw i nie wysadziłby mnie na przystanku, jakby pan podjechał tak pomiędzy przystankami, pan by mnie wyrzucił. No i on się zgodził. Otworzył jej drzwi, ona tam złamała nogę. Jej mąż, okazało się, że zgłosił całą sprawę tam, gdzie trzeba i ten kierowca miał gigantyczne problemy właśnie z wypłacaniem odszkodowania tej kobiecie za to, że nie wysadził jej na przystanku, bo pasażer na przystanku jest ubezpieczony od szkód, a kiedy jest wysadzany pomiędzy przystankami, to nie jest w żaden sposób ubezpieczony. No i miał bardzo duże problemy, nie? No, więc życzliwość życzliwością, a asertywność musi być dalej zachowana. Tschüss!